Witam wszystkich, z tej strony Kataku, a to jest pół vlog informacyjny, a pół w sumie podziękowanie za 10 000 subskrypcji, ale po kolei. Jak wiecie, bądź nie, na wczorajszym streamie udało mi się wbić 10 000 subskrypcji, za co oczywiście mega dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Tak, no tak. No dobra, <laughs> skoro podziękowania mam już za sobą, to czas na informacje. Po pierwsze, Q&A, do którego pytania możecie zadawać właśnie pod tym filmem. Mam nadzieję, że zbierze się dużo fajnych pytań i że wyjdzie z tego całkiem fajny film. Po drugie, grupka na Facebooku pod nazwą Potiony Kataku została utworzona. Dlatego zapraszam wszystkich na tę właśnie grupę, gdzie możecie, nie wiem, postować różne ciekawe rzeczy związane czy to z Pokemonami, czy to może na przykład z moim kanałem. Nie wiem. Róbcie tam co chcecie, oczywiście jest tam sobie regulamin i no. I będziemy banować, jak ktoś <laughs> nie będzie przestrzegał regulaminu. No ale dobra. Ta grupa jest dla was, żeby tam były fajne rzeczy. Zróbmy z tego fajne miejsce i tak dalej. Dobra. Link macie oczywiście w opisie do tej grupy. I ostatnią, trzecią rzeczą jest Minecraft. No. Jest Minecraft, który obiecałem na 10 000 subskrypcji, kiedy jeszcze miałem te 1000 subów, ponieważ miał być na 1000 subów, ale za szybko to wbiliście, więc uznałem, że 10 000 to będzie taki próg, który będę chciał pobić i będę wtedy chciał <laughs> dopiero zrobić tego Minecrafta. Bardzo mnie wszyscy prosiliście, dlatego uznałem, że w końcu na 10 000 subskrypcji złamię się i no, i dam wam tego Minecrafta, więc Minecraft pojawi się na dniach jeszcze. Tutaj na kanale jakiś film z tego, ewentualnie jakiś stream jeszcze. To zobaczymy wszystko. Mam w sumie nawet taki koncept na miniserię, ale to tam pierwszy odcinek z serii, tam mi powiecie, czy chcecie taką serię. No i co? No i to by już było na tyle. Ja kończę tego małego vloga. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał, którzy komentują, którzy lajkują moje filmy. No i oczywiście tym, którzy po prostu są, ale nie zostawiałem po sobie jakiegoś widocznego śladu oprócz wyświetlenia, ponieważ no bez wszystkich moich potionów nie byłoby mnie. Pamiętajcie o zostawieniu pytania na Q&A. I co? Ja się z wami żegnam. Cześć!